Policjant postrzelony podczas pościgu. Próba powstrzymania dwóch podejrzanych mężczyzn przeistoczyła się w niebezpieczną strzelaninę na stacji benzynowej Dekalb County. Jeden policjant został ranny. Rome Crow, lat dwadzieścia jeden, i Isiah McCray, lat dwadzieścia cztery, jechali samochodem, który policja obserwowała w związku ze sprawą handlu bronią. Kiedy policjanci chcieli zatrzymać pojazd, mężczyźni zaczęli uciekać, by po chwili uderzyć w znak przy stacji benzynowej. Mężczyźni kontynuowali ucieczkę pieszo i po chwili rozpoczęła się strzelanina. Kilka chwil później na miejscu było już kilkunastu policjantów i podczas strzelaniny jeden z nich został ranny w ramię. Podejrzani rzucili się do ucieczki. Crow został złapany na miejscu, McCray uciekł do lasu, ale został odnaleziony przez policyjne psy. Policjant wyjdzie z całego zajścia cało, a dwóch podejrzanych zostało już oskarżonych między innymi o napaść na funkcjonariuszy policji.
Sometimes you just feel tired, feel weak.